Nie ma tu może jakiegoś karabinu snajperskiego? Nie bardzo, ale jest kilka innych fajnych rzeczy. Nie, mało tego ammo. Gdyby było trochę więcej, to bym mógł zostawić. Zostawić. Strzelam w to, co widzę, a niewiele widzę. Ja strzelam, on dobija. Bardziej nie ma jak trzymać Niemców od twoich tyłów. Kurczę, tam gdzieś jest strzelec z karabinem maszynowym. Albo był. Ale bardziej opcja, że był, jest bardziej prawidłowa. Dobrze, widziałem. Ej, na strzelec spadł. West? Czyli zachód. Wow! Dobra, mam M trzy. Granat. M dwa, nie M trzy. Ten strzelec tam padł? Padł. Aj, nie przeładowałem, wali go. Świetnie. Gdyby nie zmiana koloru celownika, nie wiedziałbym, że on tam gdzieś siedzi w ogóle. Ajajaj, odrzucił go ktoś? Dobrze. Ech. Zastanawiam się, czy wziąć tego bara, czy nie, ale raczej jestem po tej myśli, żeby go nie brać jednak. Mało ammo będzie mieć na pewno. Choć z drugiej strony nie ma źle. Żebym go... A nie, dobra, oraz to. A nie jestem strzelcem wsparcia. Dlaczego ktoś odrzuci? Świetnie. Randall. Sierżant jednak robi swoje. Była Dobra, jeden pocisk, czy chce, czy nie, muszę go wywalić. Bo wyjdę na szwaba jednym pociskiem, no. Bez przesady. Aj, za daleko go rzucam. Następnym razem rzucę bliżej.
Teraz chyba z kolei za blisko. Wow, odrzucił go. Albo to był ich granat. Nie podoba mi się to. Ajajaj! Tak to się robi, jak się chce zobaczyć, co to za czołg. No to może czegoś fajnego? A co to był za karabin? Ten to jest kar, a ten? To też jest kar. Inny kolor ma zupełnie. Może po prostu tak dziwnie światło pada. Nie chcę żadnego prezentu, idź mi. A tu jest ten łobuz. Zjeżdżaj, ktokolwiek pisze. Nie mam czasu teraz na pisanie, a tu jestem na wojnie. Dobra, zwijam się stąd. Tym razem nie będę oglądał, co to za czołg. Założę się, że tygrys, zwykły, pierwszy tygrys. Dobra, siedzimy tu. Ale radzę celnie strzelać, bo jest tam. A raczej nigdzie nie znajdę. Nie znajdę nigdzie amunicji do Garanda, ani do czegokolwiek innego. Nie, co to Kar i M P czterdzieści. Ciągle zostaje mi tylko jeden pocisk. To jest jakaś klątwa. Aj, czarno to widzę. W końcu zerwał. Ale dalej żyje. Dobra, przerzucamy się na Thompsona, bo teraz będzie walka na bliską odległość. Chciałem pomóc, a jedynie przeszkodziłem, jak zwykle. Znowu puścili smokiem. Puścili smoka, a nie smokiem. Do cholery. Dobra, padnij i leż. Nie rusza się stąd.
Jest na zachodniej flance, a nie na lewej flance. Auć, to było za dużo. Super, jeszcze umierając dowiedziałem się, że jadą nas z dwóch stron jednocześnie. Trzeba by było sobie znaleźć lepsze miejsce do strzału. Racja, stanę sobie tu. Fakt faktem, że jestem bliżej, bliżej przeciwnika, więc jest bezpiecznie. Aj, nie, ja to olewam, ja idę, ja idę tam. Bliżej. Chyba, że wszyscy tu są, to mogę tu stać. Nie, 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 to się trzeba przesunąć. Trzeba... To to tu stoi? Bart? Po drugiej stronie? Randall. Wow, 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 spokojnie panowie. Ammo do garanta. Ja trzymam tu ten murek. Jakie typy? Myślałem, że to nasi się tak kampią, a to też fabusy. To by trzeba było przeładować. Granat, nie wiem gdzie. Może ja sobie tu poleżę po prostu. Wow, jak nas przycisnęli! Teraz to zupełnie nie wiem, co zrobić. Trochę zbyt dużo ich się zrobiło. Jeszcze dostanę ammo do Thompsona, aha. Spoko. Dobrze wiedzieć, że kolejny sojusznik padł. Kompletnie nie wiem, co zrobić w tym momencie. Za dużo ich tu. Jeszcze nasi coś odwalają, idą tam do przodu.
Spróbuję tą wschodnią, zachodnią część ogarnąć. Mówię, spróbuję. Chyba za blisko. Dobra, teraz idziemy na zachodnią, na wschodnią. Garant. Granaty niemieckie. Nie macie. Cholera, tego nikt nie trzyma. Tej flanki w sensie. To random. Jaki typ szybki, jeszcze dodatkowo kuloodporny. Zasrane przyciski zacinające się. Pincher. Ale tylko sobie chodzę i oglądam, jak wszyscy mają na nazwisko. Jak się nazywają. Tu ktoś wleciał. Gorąco go przywitajmy. Świetnie. Ostatni pocisk, muszę poszukać granatu. Wjeżdżaj. Mam granatu. Zabił mi sojusznika i uciekł. Dobra, idziemy. Gdzie to jest? W tym budynku. To znaczy musi być w tym budynku, bo nie ma... Gdzie to wystraszyłeś? Nie. A tu jest chyba resp naszych. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale nasi się też respią. Ja o tym wiem. I co jest? Jak mi tu wleciał? Bardzo bym chciał, niestety jest malutki problem, bo mi tu szwab wleciał. Nie obchodzi mnie, gdzie strzelam, ważne, że strzelam. Cholera. Nie wiedziałem, że mnie dopadnie.
Tym razem rzucę tu zabezpieczeniowy karabin. E, zabezpieczeniowy granat. To mój jest. Swojego załatwiłem. Po prostu świetnie. Już słyszałem niemieckie Feuerfrei, już mi, już mi się wszystkiego odechciało. Już wszyscy tu przylecieliście. Wbijamy się stąd. E! Tym razem ci się nie udało mnie zaskoczyć. Dlaczego jest nas tylko dwóch? Nie spodobało mi się to, co widziałem. Dobra, musimy się stąd zwijać jak najszybciej. Od domku do domku. Ajajajajaj. Trzeba by było gdzieś iść, ale nie ma gdzie. To by było na tyle. Nawet nie wiem, co mnie rozwaliło. Nie ma! Idziemy dalej. Szybko. Tu stać będę. Szwabiec, zabij go. Świetnie. Co mnie rozwaliło? Świetnie. Czołg. A teraz wytłumaczę, co się stało. Otóż, jak widzicie, zablokował mi się przycisk R, przez to po każdym strzale następuje przeładowanie. No, teraz działa normalnie. I dlatego właśnie zginąłem. Gdyby nie to, to bym był żywy. Tylko dwóch nas jest. Czekajcie, muszę, muszę iść respa aktywować. Jakkolwiek to brzmi. Bo już raz mi się tak stało. Okej, chyba się aktywował. Tak. Mam to by dwa. Tak mi się też tak zrobiło. Aj, to Randall. Dolecę, dolecę, dolecę. Udało się. I co ciekawe, tu też jest resp. Także jesteśmy ustawieni.
Trzeba się posuwać dalej. To nie mam jak. Nie wiem, czy mi się wydawało, ale chyba granat leciał w moim kierunku. Może go tu nie ma? To musiało mi się wydawać. Dobra. Dobrym pomysłem byłoby rzucenie granatu. Tu gdzieś powinno być, powinna być dziura, przez którą da się przejść. Tu szwaby nawet stały kiedyś. A nie mówiłem. <laughs> Pominęliśmy wszystkich szwabów. Olać ich wszystkich. To nasi? Jest, wsparcie. Karabin. Weźmie go ktoś? Ammo to jest problem. Nie macie, typie. Ściągam tyle, ile mogę, resztę musicie wy zrobić. Już słyszę, że granat za chwilę poleci w moim kierunku. Słyszę jeszcze jeden. Niemiecki M G strzela. czterdzieści dwa dokładnie. Adni! Co to jest za czołg? A, to znowu dwójka chyba. Jaki typ? Dobra, zwijamy się stąd.
Come on, Taylor! We need all the firepower we can get! Your squad needs you! Let's go! Sarge, I got
O, to było sobie znaleźć fajne miejsce.
Beach are on the way! We also got some over the channel.
O, świetnie.
Coming in when? How long, Braver? Running, you crowd bastard! About five minutes, sir!
Randall, chodź tu. Pacanie.
We got Germans coming through on the left!
Ożeż mordę, tygrys. Świetna historia, stary, naprawdę świetna. Dobrze, że ten tygrys stanął w miejscu.
Chodź tu będę. Niedobrze, niedobrze, tygrys się ruszył. I ostatni granat. Gdzieś tu leżało jeszcze, mi się wydawało. Mam granat. A, to był granat. Dobra, mam wszystko. Ten tygrys się ciągle blokuje, nie żeby mi to przeszkadzało. Go rozwaliło, a mnie nie. Ciekawe. Ach. Nie tym razem, szwabku. Cicho tam. Zostało trzy minuty i dwadzieścia trzy sekundy dokładnie. Trzeba to wytrzymać. Ale tu jeszcze jeden czołg mi przyszedł. No i znowu smoke. Kryj się. Czołg to mogliby sobie odpuścić. Jeszcze dalej się wycofujemy. Idę.
Let's go, let's go! Get back to the next baseline! Move! Everybody fall back to Charlie! Walton, get to cover! Move!
Się tu schowam.
Rangers, watch that bunker tunnel to the rear!
Jest.
Don't let the Krauts get through! Reloading!
Aha, oni... Bo te mędy mogą nas tu zajść. To trzymaj tyły.
Yes, sir!
Ha! Posłały siebie. Idę zobaczyć tamten tunel.
Enemy down! Hold the line!
A? Jeden przyleciał, to za chwilę przyleci tuzin.
They're coming through the bunker tunnel! Watch the last bunker on the point!
Jeszcze żyje?
Give them all you got!
Nie.
Stand your ground! This is it!
Ale się drzesz. Nie wszystkich chciało. To jest dobre pytanie. Gdzie ten granat? A, dobra, leżą na górze. Gra zapisana.
This is our last line of defense! There will be no falling back!
Ajajaj.
Yes, sir!
Oficerek.
Where the hell are the flyboys?
Jeszcze czterdzieści dwie sekundy wytrzymaj.
Taylor, deploy green smoke on the roof of the bunker! Make sure the flyboys know we're still here!
Okej. Bo inaczej nas też rozwalą przy okazji.
Corporal Taylor, deploy green smoke on the roof of the bunker!
Mam!
They'll take us out too if they don't know we're down here!
Dobra, zielony dym jest! A te przycinające się przyciski. Znowu pancer. Ała. Dwie. Jedna. Uff, w ostatniej chwili. Świetna robota, panowie. Świetna robota. No, dobrym pomysłem mogłoby się okazać siedzenie ciągle w tym okopie. Kto tu siedzi? A Randall. Tu. Goliotti. Uncle Sam.
Runner! Get a medic up here! Keep moving!
Wujek Sam.
Takes up the road! Put some guards on the intersection!
O, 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 stary, spokojnie. Jest dobrze.
On a lonely, windswept point on the northern shore of France.
O!
On the morning of the sixth of June, nineteen forty-four.